Witam wszystkich następnego dnia z moją koleżanką Ała.
Dzień dobry. <laughs>
<laughs> Widzicie, jak szybko się uczy polskiego? Za chwilę idziemy na śniadanie, a później chciałbym was oprowadzić po Dżakarcie, czyli stolicy Indonezji.
Dzień dobry. <laughs>
No i okazuje się, że jednak idę sam na śniadanie, to znaczy idę sam po śniadanie, bo Ała się źle czuje i będzie leżała w łóżku. No źle się czuje po operacji, gdyby ktoś nie wiedział, po naszym ostatnim spotkaniu miała wycięcie jelita i teraz jeszcze nie może za dużo chodzić, więc nie wiem, co z nią będzie. A ja lecę, kupię nam coś i zjemy tutaj na miejscu.
Geus nya.
Tak to wygląda, tutaj wybiera się, co się chce i to się dostaje. Jedzenie przyszło, śniadanie. Ukryła telefon, żeby nie było widać, ale ja wiedziałem, że przed chwilą miała. Patrzcie, śpi. Śpi znienacka w ciągu sekundy. Ona akurat ma taką umiejętność, że zasypia w ciągu chwili, bo już dwa razy miałem okazję, żeby tego doświadczyć. Hi.
Hi. Good morning, guys. Hi.
A ta już sobie spożywa, jak zwykle przy telefonie. To nie jest tak, jak niektórzy mogą sobie pomyśleć, że ja ją tutaj ściągałem specjalnie. To ona zabiegała o to spotkanie i zależało jej na tym. I dlatego ja stworzyłem dogodne warunki do tego, żebyśmy się spotkali. I tak sobie tutaj jesteśmy. Ile będziemy, tego nie wiem, ale wydaje mi się, że kilka dni ze sobą spędzimy. Nawet nie gadaliśmy jeszcze na ten temat. Pokażę wam, co sobie zamówiłem. Wziąłem takie danie, wiadomo, standardowo. Ryż, jajko i myślałem, że kurczak z warzywami. Okazuje się, że to jest tofu. A pan powiedział, że tak, tak, to jest kurczak. No ale trudno, zjem to. Też dobrze smakuje nawet. Patrzcie teraz na to, czego Ała się nauczyła. Smacznego, Ała.
Dziękuję. <laughs>
Zobaczcie, kogo my tu mamy. W końcu wstała z łóżka i pojawiła się Ała, wasza ulubiona koleżanka.
Uh, hi in Polandia.
Cześć.
Cześć. Cześć.
No, ja też za dużo dzisiaj nie robiłem, siedziałem w domu i głównie montowałem filmik, jednak nie wyszedłem. Jutro gdzieś wyjdziemy i jutro ona też będzie gotowa. Przynajmniej tak zapowiedziała, więc liczcie na to i koniecznie subskrybujcie kanał, żeby nas zobaczyć w jakimś nowym miejscu. A teraz idziemy na ogród, bo niestety, ale palaczka idzie dopiero po raz drugi. Także i tak jest duży postęp. A i pierwszy raz mieliśmy też taką delikatną sprzeczkę.
Look the sunset.
Delikatną sprzeczkę też dzisiaj mieliśmy i nawet nie odzywaliśmy się do siebie. O, zachód też dzisiaj całkiem nieźle wygląda. Wczorajszy był lekko ładniejszy. A my od razu jak małpy się wspinamy tutaj na górę.
Statue, statue, setelan cuek baru malu. Abang ini
Ten sam film, ale nowy dzień. Dzisiaj mam nadzieję, że Ała będzie miała więcej energii i gdzieś wyjdziemy i coś porobimy, a na początku co chciałabyś nam powiedzieć?
Dzień dobry. <laughs>
No, dzień dobry, witajcie wszyscy. Oprócz tego przed chwilą ładnie śpiewała, mam nadzieję, że też dla nas zaśpiewa.
Masalah statue bukan jadi tak mau. Jiwa mah dikit kan bisa, tinggal si effortnya saja. Kalau cocok, kalau memang <laughs> cocok bisa datang ke rumah. Statue, statue, statue.
No, bardzo pięknie. Także dzisiaj jest energia, więc będzie ładniejszy dzień. Ale jeszcze taka ciekawostka, dzisiaj, y, dzisiejszej nocy byliśmy y, przedzieleni takimi dwiema zaporami, także jesteśmy coraz dalej, ale już niedługo się będziemy żegnać, bo pewnie Ała będzie wyjeżdżać, więc musimy się oddalać od siebie. Tak?
Tak, tak.
No, widzicie, zgadza się ze mną. Nie będę owijał w bawełnę, jest ciężko trochę z nią wytrzymać, z Ała, bo chyba jutro będzie miała okres i ma tak zmienny humor, że no masakra. Teraz stwierdziła, że nie będzie nigdzie wychodziła z łóżka, więc staram się ją jakoś przekonać i namówić, ale jest naprawdę ciężko. Sami zobaczcie, jaki ładunek energetyczny tutaj leży.
What?
Także jeśli ktoś myślał, że to jest piękna księżniczka, zawsze uśmiechnięta, to niestety tak nie jest. Zbliżmy się do tej diablicy. Patrzcie, jaka jest zdenerwowana. Już żadna mina nie może bardziej to wykazać. A co ona teraz robi na tym telefonie? Przed chwilą się spojrzałem, szuka jakichś sandałów. Znienacka wymyśliła, że chce sobie kupić teraz sandały.
I'm a devil, not an angel. No.
Ja już dawno nie miałem dziewczyny, ale teraz mi się wszystko przypomniało, jak to wygląda. Właśnie tak, jak z nią. Dzisiaj tak się pożegnamy, bo wraca do swojego domu, jutro musi się stawić u lekarza. Czy jeszcze kiedyś się w przyszłości spotkamy? Wydaje mi się, że tak, aczkolwiek nie wiem kiedy, bo ja już niedługo wyjeżdżam, za kilka dni już wyjeżdżam z Indonezji, ale na pewno planuję tutaj wrócić, więc zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. No nic jednak z tego wyjścia z domu dzisiaj nie będzie, więc wymyśliłem taką zabawę, Ała się na to zgodziła, więc możemy coś popróbować zrobić tutaj, jakieś mini challenge i tego typu sytuacje. Ała, chodź. No zobaczcie, jaka zła dziewczyna. Może, może trochę się rozweseli później. Okay, so the first challenge is that you have to make me smile. Masz minutę. Zrób tak, żeby mnie rozśmieszyć, a ja postaram się mieć kamienną twarz.
Hai. Ah.
Dobra, minuta minęła. Zwyciężyłem. A teraz zróbmy odwrotnie. Nie udało ci się, Awa. Przykro mi. Jej strategia nie zagrała, nie wiem, co miałoby mnie rozśmieszyć w tym, co robiła, ale w sumie ja będę pewnie robił podobne rzeczy. Też wcale nie wiem, czy śmieszne. Uwaga, zaczynamy. Czas start. Nie wiem, co mam zrobić zupełnie. Powiem wam, że tak się jej boję dzisiaj, że ta zabawa aż mnie przerosła delikatnie, którą wymyśliłem przed chwilą. Nie wyszło, przejdźmy do jakiejś innej zabawy. To jest lekki niewypał. Okej, you win. Brawo. W następnej zabawie chodzi o to, żebyśmy się domyślili, co do siebie mówimy w swoim języku. Jesteś dzisiaj zła. No bo jest dzisiaj bardzo zła. I ona teraz myśli, co to może znaczyć.
Kamu sangat, uh, you are beautiful.
No, no, zdecydowanie nie powiedziałem tego dzisiaj.
You are is devil.
Yeah, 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 you, you almost, almost right. Tak, że jesteś diabłem. Okej, mogę to zaliczyć. Zaliczone.
I don't care, not problem. Uh, in today I am the devil, not the angel.
No, to już zdążyliśmy zauważyć. Dobra, druga runda. Drugą rundę zróbmy. Teraz ty mówisz.
Aku pergi ke Bali.
Jadę na Bali niedługo. Uh, I'm going to Bali soon.
Yes.
No, ale to było proste. Are you going to Bali?
You're right. What? Me?
Yeah.
No. What are you doing? I go to Bali.
Teraz jeszcze moje podejście, a przy okazji z tego wszystkiego robi się mały wywiad. No ale przynajmniej cokolwiek robimy, a nie tylko siedzimy i patrzymy na siebie ze złością. To znaczy ona na mnie dzisiaj cały dzień patrzy ze złością. No, tak się pozmieniała. Powiem wam, że byłem w takim szoku, jak ją zobaczyłem w takim wydaniu złym jak dziś. Czy wcale to do niej nie pasuje, no ale trudno. Dobra, teraz moje zdanie do ciebie będzie takie. Chciałbym, żebyś była wesoła jak zawsze. Uwaga, jak to zrozumiała. Chciałbym, żebyś była wesoła jak zawsze.
Aku uh, I I like you. Yes.
No.
Alright. Uh, I don't like you because you angry.
No, but you're close. Coś takiego. I can say again. Look at me. Chciałbym, żebyś była wesoła jak zawsze.
Me and you.
Mm. Co?
Yes, alright.
Uh, say full sentence.
Me and you smiling
Mm.
Smiling together to married. <laughs>
Okej, dobra. Powiedzi- <laughs> dobre, dobre, no, no, na, na pewno, zwłaszcza po dzisiejszym dniu. Powiedziała, że żebyśmy się uśmiechali, żeby wziąć ślub. Także no lekko mnie tym zaskoczyła, zwłaszcza po tym, co wcześniej mówiła i jak się zachowywała. No, niech ci będzie. Okay, so I said I want you to smile like always. I want you to smile like always.
No, I'm a devil today. You can I smiling this?
Ostatni...
Ah.
O ja, i telefon spadł. Miejmy nadzieję, że się nie rozbił. Nic się nie stało. Nie wiem, sprawdziła.
This one.
Nawet nie sprawdziła, co się z jej telefonem dzieje. Także chyba wie, że nic się nie stało. Is your phone okay?
My phone is okay because um this one for tuk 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 tuk.
Mm. Okej, ma osłonę, także nic jej się nie stało. Ale no narzekała ostatnio, bo jej telefon się rzeczywiście wiesza na maksa. Ostatnie zdanie w tej konkurencji i przechodzimy do czegoś, inne, do czegoś innego.
Tak.
Dobry pomysł.
Don't be promise.
Dobry pomysł. Dobry, dobry pomysł.
Do dobry promise. Dobry pomysł.
Very nice. Very nice. Bardzo ładnie.
Mm, mm, mm.
Kiedy się znowu spotkamy?
Can can you come to me?
No, mo, blisko, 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 ale nie to. Yeah, it's close, but not this one. Can I come to you?
Yes.
Co? Mogę do niej przyjechać? Nie, wcześniej mnie zapraszała. Nawet jej mama mnie zapraszała, to jest w ogóle ciekawe. Okay, maybe one day. Maybe one day I come to you.
Oh, okay. Come to Bandung?
Yes.
Yes, it's okay.
No, dzisiaj jest y, zła i smutna, jak, wi- jak, jak widać.
Ah.
No, I ask you when we meet next time. When we gonna see each other next time.
Mm, married.
O, następnym razem od razu prosto na ślub.
Married and I go to Polandia.
O, świetny pomysł. Świetny pomysł. Weźmiemy ślub i zabiorę ją do Polski. So, do you want to marry me?
Um, yes, uh, because no, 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 no. Um, this one.
Co? Zaraz mi przetłumaczy, bo często właśnie używa tutaj tłumacza do komunikacji ze mną. I rzeczywiście to jest takie przydatne, powiem wam, że kiedyś jak tego nie było, to rzeczywiście jak osoby z różnych krajów chciały się porozumiewać i nie miały takiej możliwości, było dużo trudniej. Na przykład korzystając z jakichś słowników, ale teraz kiedy są tłumacze elektroniczne, gdzie można wpisać całe zdanie, tak jak Google Translator, no to jest bardzo, bardzo wszystko ułatwione.
<gasps> Wait, wait, wait.
Nawet można mówić i z automatu to tłumaczy, więc ciekawe co powie. Już się nie mogę doczekać.
Which the Chibi Jesly Bedjis W I just I just just Pro spróbować.
Wow, ale ładnie to napisała. Już, już wam czytam, co dokładnie tutaj napisała.
Listen.
Napisała tak. Wyjdę za ciebie, jeśli będziesz dobry i zechcesz spróbować.
Oh, yes. Wyjdę za ciebie, jeśli będziesz dobry i zechcesz spróbować.
Wow, ale ładnie powiedziałaś. Bardzo ładnie. <laughs> Bardzo ładnie mówisz. Gratuluję. Congratulations.
It's a deal?
No, no, no. <laughs> Congratulations that you are uh, speaking Polish so, so good.
Okay. Okay, uh, one more, one more, one more.
Dobra, co, co jeszcze nam przygotuje? Ale jestem w totalnym szoku, bo nie sądziłem, że to pójdzie w tym kierunku. Aż się boję.
Bardzo, bardzo chciałbym mieszkać w Polsce.
Ty chyba zrozumieliście, co powiedziała. Bardzo chciałabym mieszkać w Polsce. Really?
Bardzo chciałbym mieszkać w Polsce. All right?
Re- really?
Yes. Bardzo chciałbym mieszkać w Polsce. Wow. My language Polish is good right now.
Bardzo ładnie. Yes, very good.
Wow.
Very good, very good, very good.
<laughs>
Pisz więcej.
Yeah.
Je, je, pisz więcej. Widzicie, już rozumiem, co mówię. Powiedziałem, pisz więcej, od razu wiedziała, o co chodzi. No nie, to jest zupełnie inna dziewczyna. Co się z nią stało? Ulepszyłem ją jakoś tym nagraniem.
Muszę się jeszcze wiele nauczyć. Nauczyć?
Muszę się, muszę się jeszcze wiele nauczyć.
Nauczyć? Muszę, muszę się jeszcze wiele nauczyć. Wow! Hooray!
Very nice.
<laughs>
Wow.
Muszę się jeszcze wiele nauczyć. Ah!
Więcej. Pisz więcej.
More.
We need more.
Mm.
O ludzie. No powiem wam, że jestem w niezłym szoku. A co jeszcze mógłbym o niej powiedzieć? Może dla tych, którzy nic nie wiedzą. Jest to dziewczyna, którą poznałem na Bali miesiąc temu. Piąty raz, powiedzmy, dzisiaj się widzimy. Coś takiego. I ona sama pochodzi z wyspy Jawa. Zresztą nie powiedziałem wam, my w tym momencie znajdujemy się na wyspie Jawa. Ja specjalnie tutaj przyleciałem w zasadzie dla niej z Bali, bo jest po operacji, miała po naszym ostatnim spotkaniu wycięcie jelita, także nie może jeszcze dużo chodzić, nie może podróżować, ale lekarz pozwolił jej, żeby właśnie przyjechała tutaj ze swojego miasta, bo ma tylko dwie godziny autobusem i przyjechała tutaj specjalnie do mnie, a ja przyleciałem do niej, jesteśmy w Dżakarcie, czyli w stolicy Indonezji. Dobra, bawimy się dalej.
Musisz przyjechać do Indonezji. Indonezji?
Musisz przyjechać do Indonezji. Jestem w Indonezji. I am here in Indonesia right now.
Yes. Uh, a people, a people from your friend online go to Indonesia.
Mm. Okej, czyli wy musicie przyjechać do Indonezji. To powiedziała.
Musisz Musisz przyjechać?
Przyjechać.
Pri?
Przyjechać.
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 Pri?
Przy.
Pri?
Przy.
Pri?
O, to jest trudne, te, tego nie umiem wymówić.
Przyjechać.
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 Je, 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 je.
Przyjechać.
Hmm?
Musisz przyjechać to Indonesia.
Yes.
<laughs>
Musicie przyjechać do Indonezji.
It's so hard. It's so hard.
Oh yes, this one maybe is.
Uh, this one. This one is so hard.
Mhm. Mówi, że przyjechać jest najtrudniejsze dla niej.
This one.
Zresztą pokażę wam, jak to tutaj wygląda.
In this my lounges.
Mhm.
In your lounges. Can you study with me for speak my language?
Yes. Yes. Mogę się podszkolić trochę z jego, z swojego języka.
Apa kabar?
Apa kabar.
<laughs>
Powiem wam, że ten indonezyjski przychodzi mi łatwiej niż tajski.
Oh yeah.
Jak próbowałem trochę się uczyć tajskiego, jak byłem w Tajlandii, to trochę łatwiej jest mi w ind- z indonezyjskim, aczkolwiek bardzo mało się uczyłem, ale szybko zapamiętuję.
Can you try?
Yes.
You you speak my language and me speak your language.
Okej. Okej.
Okay?
Okej.
This one.
Apa kabar?
Apa kabar? And me Jaximas.
Jak się masz?
Jaximas.
Jak się masz?
Yak. Yaksimas.
Jest. Jeśli chodzi o to wyrażenie jak się masz, to powiem wam, że do końca ja cały czas nie jestem przekonany, czy to jest takie bardzo polskie, bo za często chyba my do siebie Polacy nie mówimy jak się masz w takich rozmowach codziennych. Wydaje mi się, że częściej jest używane sformułowanie co tam na przykład. Co tam albo co u ciebie. Co u ciebie, bardziej coś takiego niż jak się masz. Jak się masz zazwyczaj jest właśnie przedstawiane jako jakieś polskie przywitanie dla ludzi za granicą, ale czy to jest takie prawdziwe? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że słowa choćby co u ciebie, albo co słychać, choćby co słychać jest już bardziej takim częstszym sformułowaniem używanym w codziennych rozmowach, co słychać. Ja bardziej bym tak powiedział. Wątpię, żebym do swojego kolegi czy koleżanki powiedział jak się masz. Raczej nie. Siapa namamu.
This one in my lounge.
Siapa namamu.
Okay.
Siapa namamu.
And me Yak Mazna imi.
Jest? Jak masz na imię?
Yak Mazna imi.
Bardzo ładnie. Mam na imię Sadam.
<laughs> Uh, awa awa.
Mam na imię Ała. Mam na imię Ała.
Ma my name ime awa.
Mam na imię Ała.
Mamna ime awa.
Jest. Bardzo ładnie. No ten polski jej idzie nieźle. Uczyłaby się szybko, tak myślę.
Hmm.
Postępy byłyby widoczne.
This one.
Aku lupa, to jest zapomniałam. Ale to już, to już wiem, bo bardzo często jak gadamy, to używa tego właśnie zdania aku, aku lupa.
Zapominam. Zapominam?
Zapominam. Mhm.
Zapominam.
Jest, akurat no ona przetłumaczy, jej to przetłumaczyło zapominam, więc mm. idę do supermarketu. Aku akan pergi ku supermarket.
Ke.
Aku akan pergi ke su supermarket.
Yes.
Aku akan ke pergi supermarket.
Aku akan.
Aku akan pergi ke supermarket.
Oke. Okay. Idę do supermarketu.
Bardzo ładnie.
Oh. Easy, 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 easy.
Bardzo ładnie. Jest. Powiedzmy, na co dzień, gdyby chciała się porozumiewać, napisałbym jej może sto zdań, ona by wykuła te sto zdań i już by była komunikatywna w polskim.
Komunikatif.
Komunikatywna.
Komunikatif. This one?
Mm, ona, o, widzę, że ma taki wyraz też w swoim języku, to jest komunikatyw i to jest rozmowny. Mm, yes, it's similar. It's not, not the same one, but it's similar.
Um, learning I'm sing, okay?
Mm, okej.
One song.
Okej.
Waiting.
Dobra, będzie mnie teraz uczyła śpiewać jakieś piosenki. A ja chyba siedzę w najfantastyczniejszej możliwej pozycji do śpiewania. A ja i tak nie umiem śpiewać, to nic to nie zmieni zupełnie.
Kau akan terbang jauh seandainya kau tahu, ku tak ingin kau pergi, meninggalkanku sendiri bersama bayanganmu. Seandainya kau tahu, aku kan selalu cinta. Jangan kau lupakan kenangan kita selama ini. Oke, okay, all done.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ale ja tego nie zaśpiewam, także y, ja mogę zaśpiewać dosłownie jedno zdanie. So you want me to sing this, this song?
Okay?
You want me to sing this song?
Okay.
So try to sing one sentence, I will try to repeat it.
Tell me this one. This one.
Dobra, zaśpiewaj jedno zdanie, ja postaram się to powtórzyć. Ale wątpię, żebym ja cokolwiek mógł zaśpiewać, bo ja nie umiem śpiewać.
Seandainya kau tahu,
Seandainya kau tahu,
ku tak ingin kau pergi,
ku tak ingin kau pergi.
meninggalkanku sendiri bersama bayanganmu.
Bayangku sendiri bersama bayangku.
Meninggalkan, meninggalkan this one. Mening ku sendiri
Meninggalkan ke Meninggalkanku sendiri bersama bayangmu.
bersama bayanganmu.
Dobra, wystarczy już tego. Nikt tego nie chce słuchać prawdopodobnie.
Seandainya kau Tahu,
Dobra, to jest naprawdę już koniec. Suandania katau
ku tak ingin kau
pergi.
pergi
Pergi.
Men- meninggalkanku sendiri bersama bayanganmu.
Dobra, wybaczcie mi to.
Ah, sorry. Why you stay awake?
Znokautowała mnie. Nie sądziłem, że w tej sekundzie akurat przywali mnie głową. Ale trudno. Jakoś to będzie. Idziemy do ogrodu, chyba wiecie w jakim celu niestety. Chociaż tylko raz była w ogrodzie i chciała wam coś pokazać. Co na bazę do szafy? Co?
Ready?
Jest!
Waiting. My music is now play. D J, D J. Here, here.
No i żeby taka była cały czas, a nie jak kamera się urywa, to się zmienia, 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 zmienia.
Yeah, okay. <laughs> Now. Ah. Ah.
Ale brudne okulary, nic nie widzę.
Wow, a people swim.
Mm. Ludzie pływają sobie na dole. Ja jeszcze nie próbowałem, ale być może spróbuję, jak ona dzisiaj wyjedzie. O, za zamienia się w węża. Tak, właśnie tak. Chyba coraz więcej zaczyna rozumieć po polsku, tak mi się wydaje. Ja chyba niedługo gdzieś wyjeżdżam, bo już nie mogę tutaj przebywać w Indonezji, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ale jeszcze kiedyś tu wrócę, bo Indonezja mi się bardzo podoba. Wydaje mi się, że najszybciej pojawię się znowu na Bali, no bo jednak Bali jest wyjątkowe. Jeszcze nawet nie zdążyłem wam pokazać, jak Dżakarta wygląda. Chciałem dzisiaj to zrobić, no ale dzisiaj siedzimy. Inne osoby są z nami w windzie. Bardzo dziękuję wszystkim moim pierwszym patronom i osobom, które wysłały mi donate tutaj na YouTubie. I chciałbym poinformować, że otworzyłem zbiórkę na wyprawę do Indii. Więc jeśli chcielibyście mnie zobaczyć w Indiach, spotkania z lokalnymi dziewczynami, jedzenie, to zapraszam serdecznie do wsparcia mnie. Link znajduje się w opisie tutaj pod filmem.
Permisi is excuse me.
Zadowolona, ja chyba wiem, z jakiego powodu jest taka szczęśliwa. Z powodu, że za chwilę będzie wykonywała tą czynność, którą lubi, ale która nie jest zdrowa. Nie no, ten ogród jest super, bardzo fajny. Szkoda, że tu nie jest trochę ciszej, bo jednak słychać tutaj ten gwar miasta. A i tak jest fajnie, ma mało ludzi.
This my favorite place.
<laughs> Tak, jest to jej ulubione miejsce.
Ale dlaczego jest to twoim ulubionym miejscem? Why it's your favorite place?
Because I see a street and a town.
Okej. Okay. Chyba chciała powiedzieć, że dlatego, że widzi stąd e, ulice, budynki. No jest ładnie tutaj. Zresztą wiecie, bo już wam pokazywałem to miejsce. A jeśli nie wiecie, to wam mogę pokazać. Poczekajcie. Najładniejsze tutaj są zachody słońca, no ale dzisiaj już nie doświadczymy wspólnie tego zachodu, bo ona przed zachodem wyjeżdża.
Can you this one?
Nie wiem, co ona kombinuje i dlaczego chciała postawić to na statywie, ale powiedziała, żebym naśladował ją, to będę...
Oh, sorry. Two.
Drugie uderzenie prosto w głowę jednego dnia. Masakra. No trzeba, trzeba z nią uważać i to bardzo, cały czas. Jeszcze w najbardziej czułe miejsce mi powiedział.
Come on. Ke kiri, ke kiri. Ke kanan. <laughs> Nona goyang pijat.
Ale wymyśliła, jeszcze mi głowa boli teraz.
Kiri manis saya, kanan kanan sayangin. Nona goyang pijat, pijat.
Mnie dalej głowa boli od walnięcia. Powiem wam, że ona chyba jest uzależniona od nagrywania takich tańców, bo dziennie robi chyba ich z pięć. Odkąd ją poznałem, to cały czas siedzi i tworzy jakieś nowe tańce do muzyczek. Ale to dobrze, przynajmniej się wtedy rusza. I przynajmniej wtedy nie jest wkurzona. Are you happy?
I'm happy now.
Z jakąś paczką weszła, zobaczmy, co w tej paczce ma.
Okay, unboxing time.
Znienacka sama zeszła, powiedziała, żebym poczekał i ma coś w tej paczce. Wątpię, żeby to był prezent dla mnie, ale co sobie zakupiłaś? Czy to będą te klapki, które oglądałeś przez tyle godzin dzisiaj na telefonie?
Wow.
Pomóc ci z tym? Do you need my help?
No.
No, to rób sama.
I have. I am a devil <laughs> today.
No, wygląda jak jakieś buty, czyli to mogą być klapki.
Unboxing time. A S M R. <gasps> Wow. Wow. Wow, it's good. Yes. It's nice. <laughs>
Czyli jednak, czyli jednak klapki, przymierzaj.
I am. Wow, it's good. Do you like?
<laughs> Jest, zobacz.
Oh, like, like your.
Ba- bardzo podobne.
<laughs>
Stare zostaną zapakowane, nowe zostaną na nogach. Congratulations.
Yeah.
<laughs> Wcześniej jak nie kręciłem, to pytałem ją, czy potrafi coś ugotować i mówiła, że tak, umie gotować i mogłaby mi nawet kiedyś ugotować, ale no nie teraz, bo już nie ma czasu.
Yeah. Yes. It's good. Mm. Happy, happy, happy. <laughs>
I przyszedł czas już pożegnania. Kolega po nią przyjeżdża, który odwiezie ją do domu. Akurat jej się trafiło, że jest tutaj na trasie. Więc dzisiaj widzimy się po raz ostatni. Hello. Pożegnanie ostateczne. Czy jeszcze kiedyś się spotkamy? Zobaczymy.
Papa. <laughs> Bye bye.
Bye bye. See you.
Thank you. See you.
Ała, pa, pa.
Bye bye.
No nic, ucieka. Subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia już niedługo w następnych przygodach. A czy jeszcze się z nią spotkamy, to się okaże. Nie wiadomo. Myślę, że najbliższe, najbliższe tygodnie zdecydują.
Bye. See you again.
Bye bye.
See you in Bali or Bandung.
Bye bye.
Bye bye.